Siemano widzowie, siemano widzowie, dzisiaj odbieramy skrzynkę. No już jesteśmy w Brawl Starsie, no i odbieramy skrzyneczkę. No jak widać, mamy pięćdziesiąty poziom karnetu, no mamy Golda dwa, miałem Golda trzy na rankedach, ale spadłem. Ale dobra, przejdźmy już do tego odbierania. No i dobra, odbierz klikamy, jak to dobrze zrozumiałem. I co? Dobra, i mamy. Zrobię od razu sobie screena. Screena sobie zrobię. O, mamy i otwieramy. Yy, mamy dziewiętnastkę. Jezus, nie. <laughs> Jezus Maria, najgorszy box. Najgorszy box, tak? Mamy trzy gemy. O Jezus Maria. No dobra, no dobra, jest, jest wysoko, jest wysoko. sześćdziesiąt dziewięć tam było. Dobra, a my teraz mamy już tą jedenastkę świecącą. I co? Mamy skina do Bibi. Nie no, jest Sigma. Dobra. <laughs> Mamy kolejnego skina teraz do Mortisa. Więc mamy, no fajne, fajnie, fajnie, fajnie. Do Tika jakaś tam emotka, no jakieś takie już, no nie najlepsze rzeczy, kurde. Ale no myślałem, że coś będzie lepszego, wiecie, o co chodzi. Ale no nic, ta tragedia, tragedia. Chociaż mamy dwa skiny, no nie, nie jest najgorzej. Nie jest też i najgorzej. No więc, no co, no co. Jest, jest wysoko ta. No i co, no chyba, chyba mogę już po prostu jeszcze, żeby ten film trochę potrwał, bo kurde, ktoś tu gra. No to zobaczmy sobie, jak, jak wygląda tu sytuacja z topką. No bo nadal tej osoby nie zresetowała, Prostislawa. Jako pierwszego zresetowało, bo już jakby czekam na ten reset z pół godziny. No więc też jest taka ciekawa sprawa. No to no jest, jest fajnie, jest <laughs> fajnie, jest fajnie. No i zobaczmy sobie te skiny do, do tego. Mamy, ja mam już dwa skiny do tego Mortisa. Więc no, jest fajnie. A do tej Bibi mamy takiego skinka. To jest epicki skin bodajże, tak? Bo ja nie wiem. Yy, chyba epicki. Yy, no i widzicie. Yy, nadal mam tą skrzynkę. Aha, bo muszę odbić. Jezu. Muszę odbijać to. Dobra, odbiję sobie to. No i yy, co no? Dwie minuty filmu. Dodawajcie mnie do znajomych, bo jeden typeczek chciał ze mną zagrać jeden na jeden. To masz już tutaj kodzik weryfika-, ten kodzik do Q R do znajomych, macie moje I D. No i mamy ten tytuł, dwa mam tytuły, no <laughs> to jest fajne, szczerze. No i co, no tak. Dodawajcie się jeszcze do klubu, chociaż już nie możecie. Za niedługo pewnie wywalę jakąś tu osobę z tego klubiku. Mm, jakiegoś pewnie Noblowa, czy jakoś tak, nie wiem, jak on tam na niego się mówi.
Ym, No i to co? No jedna osoba może się dodać do tego klubu. No i co? Co, co, co więcej <laughs> mówić? Nara!